これからは巨人だけじゃなく人と戦うことになる。
Hej wszystkim, ja jestem Replay, a dzisiaj przedstawię wam, jakie wydarzenia miały miejsce w sto dwudziestym rozdziale mangi Ataku Tytanów. Pamiętaj, żeby zostawić łapeczkę w górę i udostępnić ten film znajomym. W dzisiejszym odcinku dowiecie się między innymi o tym, kim jest dziewczynka, która wyleczyła Zika, kto i gdzie tworzy bezmyślnych tytanów, w jakie miejsce przebywali wszyscy poprzedni posiadacze koordynatu, dlaczego Zeke jest przykuty łańcuchami w innym wymiarze, czy Eren wypełni plan Zika i doprowadzi do upadku narodu Eldia, jaki był prawdziwy powód, dla którego Eren zawarł sojusz z bratem, dlaczego Ymir nie chciała użyczyć Erenowi swojej mocy i klęknęła przed Zikiem. Zobaczymy także, co takiego ukrywał przed Erenem Zeke, a także zobaczymy, kogo to przeprosił oraz zobaczył Grisha. Więc miłego oglądania tego filmu. W poprzednim rozdziale. Akcja zakończyła się na tym, że Galliard oświadcza Reinerowi, że jest w ludzkiej formie, ponieważ zużył całą swoją moc potrzebną na regenerację, przez co nie może się już przemienić w tytana tańczącego. Dodatkowo poznał wspomnienia swojego zmarłego brata, więc utwierdził się tylko w przekonaniu, że jest lepszy od Reinera. Falco, gdy zobaczył Galliarda w ludzkiej formie, rzucił się na niego i go pożarł, przez co zyskał moc tytana tańczącego. Eren, chcąc dostać się do swojego brata, opuszcza formę tytana atakującego i biegnie w kierunku Zika. Reiner chciał go jeszcze pochwycić w formie tytana opancerzonego, lecz nie udaje mu się to, ponieważ Erena ochrania Conny i Jean. Eren po chwili widzi także, jak to Gabi celuje do niego z broni, po czym oddaje strzał i celnym strzałem pozbawia chłopaka głowy, po czym rozdział się kończy. Rozdział sto dwudziesty rozpoczyna się od tego, że Zeke łapie głowę Erena, która to po odstrzeleniu jej od reszty ciała chłopaka przez Gabi spada na ziemię. Po chwili widzimy Erena w całkiem innym wymiarze. Świat ten widzieliśmy już kilka razy, gdy to przykładowo Ymir zdobyła moc tytana tańczącego lub gdy to tytan zwierzęcy podczas swojej regeneracji przeniósł się w to dziwne miejsce i poznał małą dziewczynkę, która leczyła jego ciało. Eren w innym wymiarze dostrzega wielkie pole energii, które rozchodzi się ścieżkami po niebie. Na swojej drodze widzi także Zika, który to jest przykuty łańcuchami. Brat tłumaczy mu, że miejsce, które widzi, to inny wymiar, w którym to wszystkie ścieżki łączą się w jednym miejscu zwanym koordynatem. Tłumaczy także bratu, że do tego miejsca przybywali wszyscy ci, którzy kiedyś byli posiadaczami tytana koordynującego, a raczej jego mocy zwanej koordynatem. Zeke dodaje, że mimo tego, że Gabi zastrzeliła jego brata, to mimo wszystko udają się jeszcze spotkać przed śmiercią. Wyjawia Erenowi także to, że kiedyś był już w tym świecie i że będąc tutaj odzyskał części swojego ciała. Mówi także, że czekając na Erena czuł się, jakby nie minęła chwila, a kilka dobrych lat. Przynajmniej on miał takie wrażenie, czekając na brata, a jednocześnie będąc jeszcze przykutym łańcuchami.
Do braci po chwili przychodzi mała dziewczynka, którą to Zeke nazywa Ymir, ponieważ ten twierdzi, że nikt inny nie mógłby przebywać w tym dziwnym miejscu. Pojawia się tutaj także wniosek, że w tym miejscu tworzą się wszyscy tytani, którzy to potem pojawiają się w zwykłym świecie, a tworzy je właśnie Ymir. Jeśli interesuje Was jeszcze temat ścieżek, to zapraszam na filmik pod tytułem Dlaczego Eren Kruger kazał chronić Mikasę i Armina i czym są ścieżki, który pojawił się już jakiś czas temu na kanale, w którym to przedstawiłam Wam wszystkie informacje, jakie to obecnie wiadomo o ścieżkach. Dziewczynka, a raczej mała Ymir, pyta Zika, czemu ten jest skuty łańcuchami, na co ten odpowiada, że łańcuchy reprezentują przysięgę wyrzeczenia się wojny złożoną przez Karla Fritza, który to był posiadaczem koordynatu. W wyniku czego Eren jest obecnie jedyną osobą, która jest w stanie użyć mocy tytana pierwotnego. Zeke prosi Erena, żeby ten wypełnił jego plan, który miał na celu uniemożliwienie dalszego rozmnażania się narodu Eldian, przez co ten za kilkadziesiąt lat zniknie. I żeby sprawił to za pomocą swojej mocy, ponieważ obecnie ma taką możliwość. Eren jednak postanawia, że nie przystanie na plan Zika, ponieważ jest to najgłupszy plan, jaki mógłby powstać, a zawarł sojusz ze swoim bratem, który ma królewską krew tylko i wyłącznie dlatego, aby dostać się do tego dziwnego wymiaru, w którym to znajdują się ścieżki. Ponieważ na tym tylko i wyłącznie mu zależało. Zeke nie dowierza w to, co przed chwilą powiedział jego brat i zaskoczony, że ten go przechytrzył, a dodatkowo rozczarowany, ponieważ jego plan Jeleny się nie spełni. Więc po chwili tłumaczy bratu, że muszą doprowadzić do upadku narodu Eldia, ponieważ jeżeli tego nie zrobią przez kolejne setki, a może nawet i tysiące lat, historia będzie się znów powtarzać. Zeke pyta brata, dlaczego ten nie chce wypełnić jego planu, na co Eren odpowiada, że nie chce tego zrobić, ponieważ urodził się w tym świecie i nie chce doprowadzić do upadku świata, którego zna. Chłopak po chwili zwraca się także do małej Ymir, aby ta dała mu trochę swojej mocy. Lecz dziewczynka zignorowała całkowicie Erena, ponieważ nie miał królewskiej krwi i klęknęła przed jego bratem. Zeke, nie mogąc się pogodzić z decyzją swojego brata, który to nie chce doprowadzić do upadku narodu Eldia, to ten zwierzęcy, więc wychodzi z założenia, że jego brat podejmuje takie, a nie inne decyzje, ponieważ tak został wychowany przez ich ojca, doktora Griszę. Zeke po chwili wstaje i uwalnia się z łańcuchów. I oświadcza, że przez to, jak długo był w tym miejscu, doszedł do wniosku, że moc tytana posiadającego koordynat pozwala na to, aby posiadacz królewskiej krwi tworzył w tym świecie, co mu się tylko podoba, a dodatkowo mógł podróżować w przeszłość. Wyznaje Erenowi również to, że dotarł do tego miejsca jako jedyny z rodziny królewskiej, który to nie wyznawał ideologii pierwszego króla i że jednocześnie unieważnił przez to pacyfistyczną przysięgę Karla Fritza. Zrozumiał także, że Ymir, mimo że była najpotężniejszym tytanem, jaki kiedykolwiek istniał, to klęka przed każdym posiadaczem królewskiej krwi. Co w tej chwili oznacza, że w rękach Zika jest moc tytana pierwotnego, a jego brat jest po prostu tylko kluczem, który to pozwolił mu korzystać z tej mocy.
Momentalnie Eren zostaje skuty łańcuchami, które jeszcze chwilę wcześniej skuwały Zika. Ponadto tytan zwierzęcy wyjaśnia, że cieszy się z tego, że poczekał z wyjaśnieniem, dopóki nie poznał prawdziwych intencji swojego młodszego brata. Wyjaśnia mu także, że nie ma do niego pretensji o to, że ma takie, a nie inne intencje, ponieważ wszystko to wina ich ojca i że sam kiedyś był ofiarą wychowywania przez doktora Grisha. Zeke dodaje, że mm, tak jak kiedyś on potrzebował Toma Xaviera, który to wyjaśnił mu wiele kwestii i naprowadził na odpowiednią drogę, a przy tym powierzył mu swoje moce tytana zwierzęcego, to teraz Zeke jako starszy brat pomoże Erenowi przez koordynat obrać jedyny i słuszny punkt myślenia, a także działania. Po chwili Zeke dzięki jednej z umiejętności, jakie posiada tytan posiadający koordynat, czyli manipulacji wspomnieniami, przynosi siebie, a także Erena w przeszłość, aby pokazać mu nacjonalistyczne poglądy ich ojca. Bohaterowie widzą między innymi, jak to Grisha wychowuje swojego drugiego syna, tak jakby nigdy wcześniej nie miał żadnych innych dzieci. A także widzą, jak to Grisha cieszy się z życiem ze swoją nową rodziną, zupełnie tak jakby jego poprzednia żona oraz syn nigdy nie istnieli. Widzą także, jak to Grisha wykonuje codzienne obowiązki lekarskie oraz równocześnie pełniąc tą funkcję starał się poznać także oraz zbliżyć do najważniejszych osób na Paradis. Zeke wyjaśnia Erenowi, że gdyby zostało to odkryte, to karę za to poniosłaby także Carla, mały Eren, a także mała Mikasa. I że mimo tak wielkiego ryzyka, które zagrażało także jego rodzinie, nie zrezygnował z tego, co robił. Po chwili obaj bracia zostali zaskoczeni, ponieważ dowiedzieli się, że ich ojciec dowiedział się, gdzie leży kaplica rodziny Reiss jeszcze kilka lat przed tym, jak mur Maria został zaatakowany przez wojowników. I mimo że uzyskał szansę na to, aby już wtedy przejąć moc tytana koordynującego, to zaczekał jeszcze kilka lat do czasu, aż Paradis zostanie zaatakowany przez Marley. Po tym jak znalazł dokładne położenie kaplicy rodziny Reiss, po prostu wrócił do domu, do swojej rodziny. Jakby nigdy nic. Zeke dodaje, że widocznie Grisha wrócił po prostu do domu, ponieważ już na kontynencie Marley nauczył się, że warto poczekać na odpowiednią chwilę, a nie robić coś pod wpływem emocji. Ponieważ przez to, że na kontynencie Marley ich spisek został odkryty i przez to stracił Dinę, czyli swoją żonę, a także wszystkich przyjaciół oraz towarzyszy, którzy to razem z nimi, z nim planowali spisek, a także stracił w pewnym sensie swojego syna, nad którym to kontrolę przejął rząd Marley, to teraz starał się tego uniknąć, aby niektóre wydarzenia nie potoczyły się tak samo, bo jak wiemy, historia lubi się powtarzać. Zeke postanawia także poszukać czegoś, co pozwoli mu na to, aby potwierdzić to, co mówił, a mianowicie, że Eren zachowuje się identycznie tak, jak kiedyś jego ojciec. I czego to Grisha sam kiedyś go nauczył, gdy to był dzieckiem. Po chwili doktor Grisha spojrzał w kierunku, w którym to stał Zeke i go przeprosił. Obaj bracia byli zszokowani tym, co się właśnie wydarzyło. Grisha wyglądał na kogoś, kto mógł zobaczyć swoich synów, mimo że dzielił ich czas oraz przestrzeń. Jednak po chwili Grisha sam do siebie powiedział, że chyba coś mu się przewidziało, ponieważ raczej niemożliwe jest to, żeby zobaczył swoje dzieci i że może nawet mu się to przyśniło.
Podczas gdy to Zeke wpatrywał się z niedowierzaniem swojego ojca, a także próbował zrozumieć, co takiego właśnie przed chwilą się stało, Eren odparł, że pora się zbierać, ponieważ muszą zobaczyć kolejne wspomnienia swojego ojca. Po czym rozdział się oczywiście kończy. W kolejnym sto dwudziestym pierwszym rozdziale najpewniej poznamy kolejne wspomnienia, które to zostały ukryte przed Erenem, a także Zeke'iem. Zobaczymy, czy może pod ich wpływem Eren zmieni swoje zdanie i będzie tak, jak jego brat chciał dopuścić do upadku narodu Eldia, czy może jednak zostanie przy swoim i będzie chciał bronić nadal Paradis. Ciekawi mnie także, jakie to wspomnienia Griszy poznamy. Jeśli macie jakieś ciekawe teorie, to napiszcie je oczywiście w komentarzach, może nawet na ich podstawie powstanie jakiś odcinek. A ja wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie, no i cześć!